Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Monika Sikorska i na mocy porozumienia podpisanego z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej prowadzę w Urzędzie Gminy Wielkie Oczy Gminny Punkt Konsultacyjno-Informacyjny programu Czyste Powietrze. Możecie Państwo zwracać się do mnie z wszelkimi kwestiami dotyczącymi programu Czyste Powietrze. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania. Z uwagi na pandemię preferowany jest kontakt telefoniczny lub mailowy, jednak możliwy jest też kontakt osobisty. Dzisiejsze spotkanie ma na celu zapoznanie Państwa z zasadami programu Czyste Powietrze. Celem programu Czyste Powietrze jest poprawa jakości powietrza oraz zmniejszenie emisji gazów cieplarnianych poprzez wymianę źródeł ciepła i poprawę efektywności energetycznej budynków mieszkalnych jednorodzinnych. Realizacja programu przewidywana jest na lata dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Formą dofinansowania jest dotacja. Nabór wniosku jest w trybie ciągłym. Wnioski rozpatrywane są przez Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. W naszym przypadku jest to Wojewódzki Fundusz w Rzeszowie. Dofinansowaniu podlegają przedsięwzięcia w trakcie realizacji, jak i również przedsięwzięcia już zakończone. Koszty kwalifikowane są maksymalnie do sześciu miesięcy przed datą złożenia wniosku o dofinansowanie. Czas na realizację przedsięwzięcia to trzydzieści miesięcy od daty złożenia wniosku o dofinansowanie. Dla kogo ten program jest przeznaczony? Otóż jest on dedykowany głównie osobom fizycznym, będącym właścicielami lub współwłaścicielami jednorodzinnych budynków mieszkalnych lub wydzielonych w budynkach jednorodzinnych lokali mieszkalnych z wyodrębnioną księgą wieczystą. Dofinansowanie można uzyskać między innymi do wymiany starych i nieefektywnych źródeł ciepła na paliwo stałe, na nowoczesne źródła ciepła spełniające najwyższe normy, przeprowadzenia niezbędnych prac termomodernizacyjnych budynku, na przykład docieplenie czy wymiana okien. W programie Czyste Powietrze przewidziano dwa poziomy dofinansowania. Podstawowy, dotacja do trzydziestu tysięcy złotych, gdy łączny roczny dochód wnioskodawcy nie przekracza stu tysięcy złotych. Podwyższony, dotacja do trzydziestu siedmiu tysięcy złotych, gdy miesięczny dochód netto na osobę w gospodarstwie domowym wnioskodawcy, to jest gospodarstwo wieloosobowe, nie przekracza tysiąc pięćset sześćdziesiąt cztery złote. Natomiast przy gospodarstwie jednoosobowym nie może przekroczyć dwa tysiące sto osiemdziesiąt dziewięć złotych.
Kwota dotacji zależy od wybranego rodzaju źródła ogrzewania i ewentualnych pozostałych prac termomodernizacyjnych. Szczegółowy wykaz rodzajów kosztów kwalifikowanych, urządzeń i ich wymagań technicznych oraz maksymalne kwoty dofinansowania przedstawię w slajdach poniżej. Dokumentacja, którą można dołączyć do wniosku o czyste powietrze, jest następująca. Może to być audyt energetyczny, z tym, że audyt energetyczny jest zwracany w stu procentach. Jest to koszt tysiąca złotych i jest on całkowicie do zwrotu. Przy dokumentacji projektowej zwracane jest trzydzieści procent, to jest sześćset złotych przy poziomie podstawowym, a sześćdziesiąt procent przy poziomie po-, podwyższonym to jest tysiąc dwieście złotych. Ekspertyzy. Przy poziomie podstawowym jest to trzydzieści procent do zwrotu, czyli sto pięćdziesiąt złotych, a przy podwyższonym sześćdziesiąt procent, czyli trzysta złotych do zwrotu. Na co możecie dostać Państwo dofinansowanie w ramach programu Czyste Powietrze? Otóż na podłączenie do sieci ciepłowniczej wraz z przyłączem, na pompę ciepła powietrze-woda, na pompę ciepła powietrze-woda o podwyższonej klasie efektywności energetycznej, pompa ciepła typu powietrze-powietrze, gruntowa pompa ciepła o podwyższonej klasie efektywności energetycznej, kocioł gazowy kondensacyjny, na kotłownię gazową z przyłączem gazowym i instalacją wewnętrzną, kocioł gazowy kondensacyjny, opłata przyłączeniowa oraz dokumentacja projektowa. Dotyczy budynków, które nie są przyłączone do sieci dystrybucji gazu. Na kocioł olejowy kondensacyjny, na kocioł węglowy, kocioł zagazowujący drewno, kocioł na pelet drzewny, kocioł na pelet drzewny o podwyższonym standardzie, to dopiero weszło od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, ogrzewanie elektryczne, instalację centralnego ogrzewania oraz instalację ciepłej wody użytkowej, a także na wentylację mechaniczną z odzyskiem ciepła oraz mikroinstalację fotowoltaiczną, taką do dziesięciu kilowatów. Można również starać się o dotację na ocieplenie przegród budowlanych, stolarki okiennej i drzwiowej. Ocieplenie przegród budowlanych. Oczywiście wszystko trzeba mierzyć w metrach kwadratowych. Procent jest uzależniony od poziomu dofinansowania, czy to podstawowy, czy podwyższony. Tak samo przy kotłach, przy piecach. To jest ta sama zasada.
Wniosek na czyste powietrze można złożyć osobiście lub za pośrednictwem osób trzecich, na przykład wysłać go pocztą bądź kurierem do siedziby Wojewódzkiego Funduszu lub do urzędu naszej gminy, gdy wniosek ma tradycyjną papierową postać i został opatrzony własnoręcznym podpisem, plus jeszcze do tego dochodzi wersja elektroniczna zamieszczona na portalu beneficjenta w skrzynce podawczej P D F oraz poprzez serwis gov kropka p l, gdy wniosek ma postać elektroniczną i został opatrzony profilem zaufanym lub certyfikowanym kwa-, certyfikatem kwalifikowanym. Zgodnie z regulaminem naboru rozpatrywanie wniosku wynosi do trzydziestu dni. Uzupełnienie przez wnioskodawcę brakujących informacji i dokumentów na wezwanie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej wynosi do dziesięciu dni roboczych. Czas określony w programie na ocenę wniosku o dofinansowanie złożonego w gminie jest liczony od dnia wpływu do Wojewódzkiego Funduszu, ale kwalifikowalność wydatków do dnia wpływu do gminy. Teraz powiem Państwu o takich najważniejszych rzeczach, zasadach. Otóż kwalifikowane są zarówno przedsięwzięcia rozpoczęte, jak również zakończone przed dniem złożenia wniosku o dofinansowanie, jednak nie wcześniej niż sześć miesięcy przed złożeniem wniosku. Wszystkie zainstalowane oraz użytkowane urządzenia grzewcze, w tym kominki wykorzystywane na cele rekreacyjne, muszą spełniać docelowe wymagania tak zwanej uchwały antysmogowej. Brak jest możliwości dofinansowania docieplenia i wymiany stolarki, jeśli pozwolenie na budowę zostało wydane po trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku. Dofinansowanie tylko na jedno źródło ogrzewania. Brak możliwości dofinansowania montażu źródła na paliwo stałe w budynku przyłączonym do sieci dystrybucji gazu. Macie Państwo prawo tylko do jednej korekty wniosku o dofinansowanie bez wezwania y, Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Okres trwałości to jest pięć lat, czyli musicie to utrzymać przez pięć lat. Oświadczenie dotyczące dochodów opodatkowanych na podstawie ostatniego złożonego zeznania podatkowego. Od pierwszego sierpnia będzie to dwa tysiące dwudziesty rok, jeszcze do końca lipca jest to dwa tysiące dziewiętnasty rok. Maksymalnie trzy transze wypłaty dotacji na podstawie wniosku o płatność. Minimalna wnioskowana kwota dotacji to jest trzy tysiące złotych. Jeśli będzie dotacja na poniżej trzech tysięcy, to nie będzie uwzględniana. Jedno dofinansowanie na jeden budynek, lokal mieszkalny. W przypadku śmierci beneficjenta prawa i obowiązki wynikające z umowy mogą przejść na jego spadkobierców.
Dodatkowych informacji możecie Państwo szukać na portalu beneficjenta w Rzeszowie. Link do strony jest podany w slajdzie. Na stronie naszej Urzędu Gminy jest również udostępniona ogólnopolska infolinia programu Czyste Powietrze. Możecie się Państwo kontaktować po, poprzez pocztę elektroniczną. U nas Gminny Punkt Konsultacyjno-Informacyjny jest czynny od poniedziałku do piątku, od godziny piętnastej piętnaście do siedemnastej piętnaście w pokoju numer A. Także zapraszam i dziękuję za uwagę.